Dziewczyny, dziewczyny, dziewczyny. Jeśli cokolwiek z chorób i dolegliwości kobiecych jest częścią Waszego życia, to powinnyście zatrzymać się na chwilkę przy tym filmie i wysłuchać tego, co mam Wam do powiedzenia. Już kilka miesięcy temu napisałam fantastyczny wpis na blogu. Kobieto, dlaczegoś taka chora? Opisuję tam, w jaki sposób my, jako kobiety, zostałyśmy oszukane. Jeśli dolega Tobie cokolwiek z dolegliwości kobiecych, z guzami, torbielami w piersiach, na jajnikach, w macicy, z mięśniakami, a więc jeśli masz do czynienia z czymkolwiek, co dotyczy dolegliwości kobiecych, powinnaś wejść na mojego bloga, który znajduje się na stronie zielarzpolska.pl i tam kliknąć sobie właśnie zakładeczkę blog i znaleźć taki wpis Kobieto, dlaczegoś taka chora. On jest przypięty na samej górze. Na dole tego posta znajdują się dwa wyczerpujące filmy na temat tego, co zostało napisane w poście. Filmy są zrobione dla osób, które nie lubią czytać lub nie mogą, bo czasami chcemy coś odsłuchać i jesteśmy w pracy, coś robimy w kuchni, więc można sobie włączyć filmy. W tych filmach jest to, co zostało napisane w blog poście. A więc dziewczyny, jeśli macie do czynienia z jakimikolwiek dolegliwościami kobiecymi związanymi z układem hormonalnym, jeśli jest problem z miesiączkami, jeśli są zbyt obfite, zbyt częste, jeśli mamy skrzepy w krwi menstruacyjnej, jeśli cykle są nieregularne, koniecznie zapoznajcie się właśnie z tym, co tam napisałam, ponieważ uzupełnienie tylko jednego hormonu całkowicie odmieni Wasze życie. Moje drogie dziewczyny, to jest suplementacja za 50 zł miesięcznie po uzupełnieniu już samego tego hormonu, a więc odpowiedzcie sobie na pytanie, czy Wasze zdrowie nie jest warte 50 zł miesięcznie i przeczytania tego, co tam napisałam. Opisałam tam dokładnie, w jaki sposób jesteśmy oszukiwane jako kobiety przez koncerny farmaceutyczne i medyczne. A więc dziewczyny, jeśli mamy problem z miesiączkami, tam znajduje się lekarstwo. Jeśli macie problem z depresjami, z chorobą autoimmunologiczną tarczycy czy z innymi chorobami, autoimmunologicznymi, jeśli mamy astmę, jeśli mamy depresję, jeśli mamy jakieś dziwne objawy związane ze zmęczeniem, z brakiem sił, z niewłaściwą koncentracją. Dziewczyny, to wszystko, co dzieje się w Waszym organizmie, może być oznaką z jednej strony nadprodukcji kortyzolu, z drugiej strony dominacji estrogenu. I teraz, jeśli wyrównamy sobie poziom hormonalny w naszym ciele, będziemy funkcjonowały zupełnie inaczej, będzie nam się lepiej myślało, będziemy bardziej zadowolone z siebie, z życia. Życie nam przede wszystkim zacznie sprawiać radość, a więc przestaniemy być wewnętrznie z niewiadomego powodu wkurzone. Zniknie nam PMS, przestaną nam wypadać włosy. Generalnie nasze samopoczucie ulegnie znacznej poprawie. Poza tym zacznie nam się cofać niedoczynność tarczycy, Hashimoto. Co jeszcze? Jeśli cierpicie na przykład na astmę, chociaż ja zalecam tutaj dziewczyny, żeby jednak skorzystać z takiej całościowej fitoterapii przywracającej zdrowie w kwestiach chorób autoimmunologicznych i innych, jeśli już mamy takie złożone problemy, ale istnieje też duże prawdopodobieństwo, że w rozłożeniu czasowym ta astma zacznie się cofać. Ja dzięki zgłębianiu tematu na temat kobiecych hormonów, tego, czego potrzebuje organizm kobiety, również dowiedziałam się bardzo ciekawych informacji na temat astmy, a jak wiecie, ja jestem osobą, która niegdyś na tą astmę chorowała. Jeśli sobie popatrzymy na astmę z punktu widzenia hormonalnego, to jest ona z całą pewnością chorobą, dolegliwością wynikającą z przemęczenia nadnerczy, z tego, że nadnercza produkują ogromną ilość kortyzolu, aby uzupełnić ten jeden hormon, którego Wam wszystkim brakuje. Jest niewiele kobiet, poniżej 1%, które mają właściwy poziom hormonów, a większość kobiet po prostu dosuplementowuje się tym hormonem, aby czuć się dobrze, wyglądać młodo, świeżo, no i przede wszystkim być promienną, zadowoloną, mieć fajne włosy. Wiecie, bo ile można po prostu zbierać <laughs> włosy z wykładziny, z dywanu, z łazienki. Nie wiem jak dla Was, ale dla mnie było to naprawdę bardzo uciążliwe. Po dosuplementowaniu się hormonalnie wszystko się zmienia. I teraz poprzez to, że Wasz organizm, próbując wyrównać ten jeden hormon, produkuje ogromne ilości kortyzolu, Poprzez to, że tego hormonu brakuje, organizm ma nadwyżkę estrogenu. Kobiety cierpią na przeróżne dolegliwości. I są to takie dolegliwości, jak wymieniłam Wam między innymi na początku, czyli depresję, choroby autoimmunologiczne, choroby tarczycy, różnego rodzaju guzy, cysty, torbiele, mięśniaki <laughs> dziewczyny, a nawet nowotwory w naszych narządach kobiecych, czyli czy piersi, czy macica, czy jajniki. Nie wiem, czy wiecie, ale był, i ja to stosuję z dużym powodzeniem, eksperyment japońskich naukowców, którzy przy zastosowaniu hormonu, o którym mówię, dosuplementowali pierwiastki, których w organizmie brakuje i co się okazało? To właśnie ten hormon skierował toksyczne dla nowotworów pierwiastki do komórek nowotworowych, które nie miały innego wyjścia, jak tylko się rozpaść i usunąć z organizmu kobiet chorych na nowotwory. A więc dziewczyny, to, co Zielarz Polska chce Wam przedstawić, to, do czego Zielarz Polska przez całe życie dążył, jest bezwzględne zdrowie, które możemy osiągnąć w najprostszy możliwy sposób. Podobnie jak jest, dziewczyny, z nutraceutykami, o których działaniu ostatnio napisałam również na blogu w kategoriach tego, jak goiła się moja kość na przestrzeni pół roku. Są to efekty i rezultaty terapii, które możemy określić jako cud, bo żeby kość zrosła się z dziury ponad 12-centymetrowej w pół roku do dziury wielkości 1 centymetra, a więc żeby doszło do takiej przebudowy tkanki kostnej, to medycyna nie posiada takiego rozwiązania i przeciętne suplementy, które są dostępne na rynku suplementacyjnym, nie są w stanie zrobić czegoś takiego. Natomiast ja mam dostęp do takich nutraceutyków, które <laughs> mają tak niesamowite efekty. Ja wiem, że to są dosyć drogie rzeczy, że są ludzie, których nie stać na to, żeby kupić tak drogie produkty, ale ja sobie nawet tak pomyślałam, że żeby Wam pomóc, jeśli macie ograniczony budżet i nie możecie wydać tych 600 zł sobie miesięcznie, żeby odbudować strukturę w swoim organizmie, to ja mogę Wam rozpakować to wszystko i sprzedać na sztuki, na saszetki. Wtedy kupicie tego mniej i będziecie mogły zobaczyć, czym różni się Czym różnią się suplementy od nutraceutyków, które przywracają zdrowie w naszych organizmach, które przebudowują nasze struktury w organizmie, które sprawiają, że odzyskujemy nie tylko zdrowie, ale młodość, witalność, świetne samopoczucie, dobry humor. I mi się wydaje, że właśnie o to chodzi. Dziękuję Wam pięknie za uwagę. Pozdrawiam bardzo serdecznie. Zielarz Polska. Trzymajcie się i wskakujcie na blog zielarzpolska.pl i tam kobieto, dlaczegoś taka chora.